Zawodniczkom i zawodnikom. Wprawdzie zawodniczką jest tylko pani Joanna, reszta to panowie. Witam państwa bardzo serdecznie. I rozpoczynamy. Rozpoczynamy ten moment, który jest dla państwa najważniejszy, czyli grę po prostu. Od pana Pawła zaczynamy. Panie Pawle, proszę nam się przedstawić.
Nazywam się Paweł Figlerowicz, jestem mieszkańcem Poznania i chciałem życzyć wszystkim miłej zabawy.
Panie Pawle, ja potasowałam karty. Dotyczy to wszystkich państwa zresztą, ale zaczynamy od pana Pawła. Proszę sobie wylosować.
Pierwszą poproszę.
Tak, pan Irek.
Pan Irek. Ireneusz Paczkowski, mieszkam w Poznaniu. Obecnie emeryt. Proszę pozdrowić publiczność, pozdrawiam, że tak powiem, publiczność przede wszystkim. No i znajomych, rodzinkę. Dziękuję.
Proszę bardzo, proszę sobie wybrać kartę.
Może być obojętnie.
Pani Joanna.
Joanna Stetkiewicz-Rosakowska, mieszkam w Poznaniu. Pozdrawiam panią, organizatorów i wszystkich tu obecnych na widowni, łącznie z mężem, który się znajduje na widowni. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, pani Joanno. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Pan Dariusz.
Dzień dobry Państwu, mam na imię Darek, mieszkam w Poznaniu, jestem bez pracy. Pozdrawiam wszystkie rodziny. No i wszystko.
Proszę, panie Dariuszu. Jeszcze dwie karty. Dla pana Juliana.
Dzień dobry, jestem z Sulechowa, województwo lubuskie. Pozdrawiam rodzinkę i brydżystów Zielonej Góry.
Brydżystów, czyli należy pan do klubu brydżystów i lubi pan grać w brydż.
Tak, tak. O, bardzo.
Mm.
I jeszcze wiele innych rzeczy też lubię.
<laughs> Na pewno nikt w to nie wątpi, panie Julianie, proszę. I jeszcze jedna karta dla pana Krzysztofa.
Witam, no, mieszkam i pracuję w Poznaniu, no niestety nie mam kogo pozdrowić.
Nie, niemożliwe.
No to ministra, ministra finansów, no.
To panie.
<laughs> Na pewno, na pewno znalazłby się ktoś, kto, kogo mógłby pan pozdrowić, ale niech ten ktoś wie o tym, że pan go pozdrawia.
Żeby dał nam spokój już wreszcie.
Tak, panie Krzysztofie? Proszę bardzo kartę. Życzę wszystkim państwu szczęścia i dużo dobrej zabawy. No i jak zwykle naszą wspaniałą publiczność proszę o gorący doping. Nim rozpoczniemy grę, nim poproszę państwa o odkrycie swoich kart, najpierw będziemy odkrywali te duże karty. Jest ich dwanaście. Każdy z państwa może wybrać sobie jedną i za kartami ukryte są nagrody. Zobaczymy, jakie to będą nagrody. Panie Krzysztofie, zacznijmy od pana.
No, może króla wybiorę.
Pan Krzysztof wylosował album, a pan Julian,
Damę trefl.
dama trefl, to będzie Walkman. Pan Dariusz,
Numer dwa, proszę.
numer dwa. Dwa, tak? Dobrze usłyszałam?
Tak, tak.
Tak. Dwójka, to będzie Walkman z radiem, pani Joanna.
Siódemkę.
A siódemka? Siódemka to także album, pani Joanno, pan Ireneusz.
Ja poproszę czwórkę.
Żelazko, pan Paweł.
Piątkę poproszę.
I piątka Walkman. Nagrody już zostały przez Państwa sobie wylosowane. Teraz będzie także losowanie, ale będzie losowanie kart. Kart i par, które będą ze sobą toczyły pojedynek. Ale najpierw proszę odkryć swoje karty, żeby każdy z Państwa wiedział, jaką kartę posiada. Ja dokładnie taką samą talię kart tasuję. I już losujemy pierwszą parę. Ósemka. Pan Julian. Pan Julian gra z królem, z panią Joanną. Proszę, pani Joanno, pani jako pierwsza wybiera pytanie.
Trójkę poproszę.
Trójkę, tak?
Tak.
Pytanie numer trzy. Inwestorem strategicznym w poznańskim Stomilu została firma Michelin, Goodyear, Bridgestone, Bridgestone, przepraszam.
A może. Bo nie wiem.
Mm, nie, Bridgestone, ta firma została inwestorem strategicznym w poznańskim Stomilu. Pani Joanno, było to chyba takie trochę dla mężczyzn bardziej pytanie, prawda?
No,
No, ale tak też się właśnie stało. To pytanie pani sama wybrała i tym sposobem przegrała pani pojedynek z panem Julianem. Na koncie pani Joanny był album i ten album wędruje do pana Juliana. A my wybieramy, losujemy następną parę. Dziewiątka. Pan Paweł. I walet. Pan Ireneusz. Tak. Sąsiedzi będą grali ze sobą, a rozpoczniemy od pana Ireneusza. Jedno z dwudziestu pięciu pytań, panie Ireneuszu.
Jedno, tak?
Tak.
Siódemkę poproszę.
Siódemkę, proszę. Która z wymienionych firm jest spółką giełdową? Swarzędzkie Meble, Zakłady Cegielskiego, Pomet.
No pierwsze chyba.
Czyli Swarzędzkie Meble?
Tak.
To jest dobra odpowiedź, panie Ireneuszu. Pan Paweł.
E, trzynaste poproszę.
Trzynaste. Ile oczu miał mityczny olbrzym Argos? Dziesięć, pięćdziesiąt, sto.
Odpowiedź B.
Tylko pięćdziesiąt?
Pięć. Tylko. Nie.
Miał sto.
Panie Pawle, niestety, niestety.
Przykro mi bardzo.
E, przegrał pan pojedynek z panem Ireneuszem. Panie Pawle, na pańskim koncie był Walkman. I tego Walkmana razem ze swoją kartą oddaje pan panu Ireneuszowi. Bo to on wygrał z panem pojedynek. I jeszcze jedna para została w tej rozgrywce. To jest dama, pan Krzysztof. Gra z dziesiątką, z panem Dariuszem. Proszę, panie Krzysztofie. Ma pan silniejszą kartę, pan zaczyna.
Ostatnie pytanie.
Dwudzieste piąte. Proszę bardzo. Syriusz to gwiazda, planeta, kometa.
Planeta.
Nie. To gwiazda, panie Krzysztofie. Syriusz jest gwiazdą. Ha, ha, ha. Panie Dariuszu, chyba się pan cieszy, co?
Trochę.
Bardzo krótki pojedynek z panem Krzysztofem. Pan Krzysztof wylosował album i ta nagroda od tego momentu jest na pańskim koncie. Pierwszy pojedynek, pierwsza rozgrywka rozstrzygnięta. Pan Julian, pan Dariusz i pan Ireneusz. Z państwem właśnie, z panami spotkamy się już za chwilę po przerwie.
Fundatorem nagród pocieszenia w postaci książek jest oficyna wydawnicza G and P, wydawca książek popularnych i edukacyjnych.